Cześć wszystkim, witam was po tygodniowej nieobecności. Postanowiłem, że nagram coś dla was, a e, chcieliście też, żebym częściej trochę nagrywał, więc y, no postaram się też, wiadomo, nie chcę, żeby to było takie, może dla kogoś nagrywam nudno, nie wiem, no. <laughs> Jednak nie chcę, żeby te filmy były jakieś takie, wiecie, nudne i ciągle o tym samym, no bo jednak o czym można gadać tym samym, no jak coś się dzieje, to wiadomo, no to nagram, tak, jak tu jestem, ale jak nic się nie dzieje, no to albo dzieje się źle, to nawet nie chcę się o tym mówić, to się w ogóle już nie nagrywa. Choć to też, bo można kogoś zawsze, jak jakieś niepowodzenia w hodowli, no to można kogoś przestrzec przez tym, tak, żeby kogoś nauczyć jakby e, trochę na swoich błędach. Ale no wiadomo, no każdy robi jak chce. Ja za bardzo jak coś się tu złego dzieje, to staram, nie lubię o tym myśleć, nie lubię o tym rozmawiać, bo mnie to denerwuje i jeszcze się bardziej złoszczę, więc po prostu no nienawidzę tego. Byłem, teraz tak, o czym film, bo film, wiem na co pewnie czekacie. E, film jest z nowych nabytków, e, ponieważ udało mi się w końcu. Pojechałem już w sumie trzeci raz na giełdę, no to wszystko wychodzi. Trzeci raz pojechałem na giełdę e, w, w tym roku w sumie. E, dwa razy byłem w Włocławku, teraz drugi, ale raz byłem w Polsce. Najpierw pojechałem do Włocławka, no było słabo, ale to, no coś tam było. A potem pojechałem właśnie do Płońska, gdzie w ogóle była taka tragedia, nic tam kompletnie nie było. A potem pojechałem, dzisiaj znów pojechałem do Włocławka, taki trochę wyjazd na spontanie, bo tak no planowaliśmy go ogólnie, ale tak do końca nie wiedzieliśmy, czy on dojdzie do skutku, więc tak szczerze mówiąc nawet się nie nastawiałem, że tam pojadę, a tym bardziej, że coś kupię. Ale udało się. Mm. Kupiłem trzy sztuki. E, film może być dzisiaj trochę dłuższy, mogę się trochę rozgadać. E, kupiłem mewkę samicę, kupiłem e, winerkę samicę i kupiłem krymkę samicę. Wiadomo, do par. E, pokażę zaraz wam. Chyba wam nie pokażę tylko winerki, bo winerka jest w opłakanym stanie, gdyż e, wpuściłem ją od razu do samca, bo samiec siedział tam w klatce i tak cały czas sam, bo on tu mi robi rozpierdziel w głębiku, więc e, po prostu wiecie, o co chodzi. E, dlatego go po prostu nie wpuszczałem i od razu to samicę mu zadałem. E, no i wpuściłem, no tak ją wymęczył w wodzie, ją tak wytarzał, że po prostu aż tą wodę zabrałem na razie, po prostu tragedia. Ale mewkę i felkę, e, mewkę i krymkę wam pokażę. E, I co ja miałem jeszcze powiedzieć? A tutaj wyniosłem im tutaj, bo tam słabo widać w tym korytarzyku, tak ciemno. A jutro może nagram coś to, nie wiem, może, może jutro nagram wypuszczanie, coś takiego. Tych to w ten, to wtedy wam pokażę i winerkę, dobra. Idziemy, nie ma co tu gadać, tylko pokazywać, tak?
Tak, już nowe siedzą. Tu trochę dzisiaj zmiotłem. Niestety u, u tych ufelków te jajka, powiem wam, były zalężone, naprawdę były, bo obumarły po prostu, obumarły. I to były takie już duże, młode po prostu, nie wiem, żółtka były też niepowchłaniane, nie wiem, o co chodzi, szkoda, kurde, bo naprawdę już były na wyjściu, że tak powiem. No ale no trudno, to jest dopiero i tak początek, o tam samica, tu samiec przy nowych koleżankach. E, tak. Tak szybko, bo też powiem wam, trochę zimno jest, w sensie zimno, ja też jestem po chorobie, miałem poprawiać gniazda, ale po pierwsze jest zimno i tego nie robię, a po drugie jestem chory, po prostu nie mam, będę się forsował i nie będę siedział na dworzu, bo po prostu nie chcę się jeszcze bardziej przeziębić. Bardziej, że i tak byłem chory. Jeszcze tak do końca powiem wam. O. Telefon mi spadł. Dobra, ale nie będę już robił od nowa, bo mi się nie chce, bo nagrywam też już wam powiem wam któryś raz, dlatego że po prostu e, e, wyszło tak, że pamięci mi zabrakło w telefonie i coś się działo. Ja mówię, co to się dzieje? Pokażę wam, tylko właśnie ja bym wam lepiej powiem pokazał, jakbym pokazał w lewej, w lewej, a ja muszę prawą trzymać, bo jestem ogólnie leworęczny i no pokażcie. Nie chcę się odwrócić. Nie chcę. Specjalnie robię, żeby się nie udało. Dobra. Zaraz wam. Zaraz pokażemy. Przeniosę ją na światło dzienne, tylko telefon sobie przełożę do tej ręki. No i właśnie się okazało, że y, mam za mało pamięci i trzeba wyczyścić telefon. No, już pokazuję. Tak, od razu mówię. Mewka jest z tego roku. No nie rzucaj się, akurat tam sobie portek to nie ma nawet. Ale dobra, mewka jest z tego roku. Ja trochę was tak trzymam w niepewności. <laughs> Mewka jest z tego roku, znaczy z tamtego w sumie, no bo dwa tysiące dwudziestego drugiego młoda samica już zniosła swoje pierwsze jajka, gdyż sparowała się z takim samcem, no z jednej rasy, nie wiem, z wajskopem, bo ten facet mówił, już nie pamiętam z kim. I po prostu musi ją sprzedać, no bo tam robi też, nie parują się tak jak trzeba. Yy, samica, yy, zresztą wam pokażę. Tutaj samica wygląda tak. Z jednej strony, z tej lewej, ma białe pióra te przy skrzydle i to jest jej taka nowada, można powiedzieć. Jednak powiem wam szczerze tak, większego wyboru też można nie powiedzieć, nie byłem, dlatego <laughs> już musiałem wziąć, znaczy nie musiałem. Słepka jest ładna, dzióbek fajny, tutaj ma koronkę ładną, żabot, żabot nawet trochę jest, tą mewkę już teraz powiem wam szczerze, mało spotykam. Naprawdę już teraz te mewki, żeby spotkać mewkę z takim naprawdę żabot, z tej strony jest ładna, taka normalnie, taka jaka powinna być, a z drugiej, powiem wam tak, wolę szczerze mówiąc, jak, jeżeli facet mi ją sprzedał taką, już miałby ją naprawdę dorwać albo wyrwać po prostu, wiecie, inne pióra i sprzedać ją, wiecie, jako pięknego gołąbka, tym bardziej, że za takie pieniądze, jakie za nią dałem. Wiadomo, nie dostałem jej też za darmo, no wiadomo. E, czy nie kupiłem za dwadzieścia złotych, ale no. E, no i mimo wszystko na internecie musiałem zapłacić dużo drożej za nią. Żywy gołąbek, naprawdę. Wydaje mi się, że naprawdę i czysty, naprawdę czysty, to trochę końcu, końcówki, trochę ogona, a tak to naprawdę gołąbek fajny, niski, mały.
Naprawdę bardzo mi się podoba. Ja mówię, a ja mówię, wolę, żeby miała takie pióra, co trochę oczy może i boli, ale wolę, żeby bolało teraz, niż miałoby boleć potem, że zapłaciłem więcej pieniędzy, a gołąb był yy, dorwany, tak? Gołąbki oczywiście siedzą. Powiem wam tak, raczej są zdrowe, bo naprawdę już tu widziałem, kubki są takie, jakie powinny być. Tu jadła już, więc Krymka, no pokażę, ale mówię, Krymka, jak to Krymka. Tu Krymek siedzi z boku, ona mu już kiwa, powiem wam, ona by chciała już iść w parę z nim, naprawdę. Ona taki... Ja początkowo mówię, jak jechałem, wracaliśmy i coś zaczęło grukać w samochodzie z tyłu. Ja mówię, kurde, na pewno samca któregoś kupiliśmy. Ja mówię tak, palił licho, jak to będzie felek, yy, felceka, co jest tam z felkiem? Krymek albo winer. To będzie, wiecie, pikuś. Ale jak to będzie ten mewek, no to już będzie nieciekawie. Ale powiem wam, okazało się, że jak otworzyłem, to ona po prostu i tak dziobała i grukała po prostu przy tym. Ale raczej to jest samica po prostu, no. Łapci takie wiadomo, powiem wam tak. Widać po gołębiu, jak kto ma czysto, jak kto ma czysto w gołębniku. <laughs> E, bo wiadomo, wiadomo, te łapcie są takie trochę przybrudzone, ale ja mówię, u mnie się doczyści, bo u mnie, no, ona będzie tam u tych lepszych, to ona naprawdę się tam doczyści. Ja mówię, to samica, no jak to krymek, zwykły krymek za dziesięć złotych. <laughs> Ale powiem wam szczerze mówiąc, że sobie ceni za te krymki po pięćdziesiąt, po czterdzieści nawet. Szczerze mówiąc, szkoda było mi tyle dać za y, krymka, bo to tylko do karmienia, tyle żeby samczyk nie był samotny. O, no siedzi tutaj, widać, szkoda mi go. Więc no wolę, żeby był z jakąś samicą, niż żeby, wiecie, miał y, być... Y... Tylko wiecie co, ona tu nie ma piór w środku w tym ogonie. Ja zrobię pauzę i szybko sprawdzę te pióra, co to jest, czy tam już odrastają, bo jestem ciekawy, czy po prostu... Ale nie, no raczej dorwana, ale zaraz zobaczę. Już sprawdzona, powiem wam tak, pióra straciła niedawno, widać, ale nie wiem. Powiem wam tak, jakby dorwana, czasem takie białe pióra rosną w ogonach, ale to, to już trudno, nic nie szkodzi nawet, bo to tak tak do pasenia. Ale ten, y, coś wychodzą jej te pióra, nie wiem, może też mało witamin czy coś. Taka jest i brudny, z spodu też jest przykurzona. Nie wiem, to zależy jak to ma w gołębniku, nawet u mnie. Tak się pochwalę, że tak powiem. E, <laughs> gołębnik nie jest jakiś nowy czy coś takiego. No wiadomo, to jest wszystko robione. Ten to jest w ogóle cały zrobiony przeze mnie. E, jak na moje możliwości chyba to jest w miarę sporo, tak mi się wydaje, ponieważ no, ja mówię, no tu wszystko to, co było tu zrobione, to było zrobione przeze mnie i to tylko moimi rękami. E, no wiadomo, też już miałem pięć lat, bo w tym roku mam siedemnaście, e, już niedługo, więc no... E, e, już też trochę powinienem umieć zrobić, jednak no uważam, że i tak dużo osób w moim wieku jakby e, O właśnie, zobaczcie jak dziobie. Dziobie i przy tym gruka normalnie. O, to jest, to, to jest samica. Jak będzie taka wredna, to będę musiał po prostu, yy, no, yy, będę musiał mewkę oddzielić, a wpuścić jej tego krymka, żeby ją trochę, wiecie. Ona mi się wydaje, że ona potrzebuje po prostu samca i ona dlatego tak się wyżywa na tych samicach. Może się martwi, żeby im nie zabrały, ale spokojnie, to jest do innego w ogóle kawalera. Zastanawiałem się mewkę, do którego dać samca. I dam do tego żółtego, gdyż on ma lepszy dziób, powiem wam szczerze. Zaraz. O. Zaraz wam go pokażę. O, ja jutro, wiecie co, ja jutro nagram wam. Ja, o, tu, o, tu są dwa, dwaj kawalerzy. Jeden czerwony, drugi ten. Ja, to jest, nie, to nie jest syn. O. Tu też ma tam białe pióra, tak widać w skrzydle z jednej strony, ale ja mówię, ale... Ale ja mówię, z drugiej strony nie, on ma taką jaśniejszą maść. Ale z drugiej strony jest jasny i ja mówię, chętnie w parę. Więc y, to będzie dobre, będzie dobra para. Mam sino, tu zaraz zamykam to, żeby tu nie wykładać naprawdę. Y, I co tu jeszcze? Co miałem jeszcze powiedzieć? Bo już nie wiem, co ja powiedziałem. No tak, mewki wiadomo, tutaj wszystko i tak przed siatką, one tu się widzą i w ogóle. Y, o, więc... No, tak mi się, tak, tak się cieszę, że ja tą mewkę po prostu kupiłem, po prostu szok, że się udało i w ogóle. O, ja tu miałem przybliżenie. Tego czerwonego no zostawię, chyba że mogę może sprzedać, ale szczerze mówiąc nie wiem, bo tu jakby się coś może wydarzyło, odpukać, to to zawsze mieć lepiej jakiegoś zastępcę. Na przykład wiecie, jak było z felkami. Tak to yy, nie było, nie był potrzebny czarny samiec, a się nagle stał, bo żółtego yy, walnął jastrząb jeszcze wtedy na tamtym gołębniku, więc... No z tych felków niestety nic, no kurde, te jajka, nie wiem czy mówiłem już, te jajka niestety, kurde, obumarły mi. Nie wiem, czy od zimna, czy od czego. Może dlatego też od ziemi, od posadzki ciągnie w sumie. No wiem, tu mają na razie widyny, siedzą dobrze, są zalężone jajka. I po... chyba, nie wiem, nie sprawdzałem po widynach. I po felkach nie wiem, mam nadzieję, że też. Po tamtych, no ale znaczy, ja mówię, jeszcze jest wcześnie, nie ma co się napalać na te lęgi. No bo jest wcześnie, a tu ta para bewków, ta jedna co mamy. No i będzie druga. Na widynki, łapci, nie ob... właśnie może powinienem trochę przynieść łapci, ale mi szkoda. Zobacz, jak to będzie wyglądać. Ja mówię, to jest tak na razie, wiecie, pierwszy ten, pierwszy raz yy, mają, będą tak zaczęte dopiero te lęki, więc no wiecie, o co chodzi. Zastanawiałem się też, była, powiem wam szczerze mówiąc, Blauwinderka. Yy, tylko że taka prawie ciemna jak ten stary samiec, ale była, no zdzioba była podobna do tego, akurat do tego samca. Ale powiem wam szczerze, najpierw poszliśmy do tego faceta, nie było i powiedział, że tam miał dwie pary krymki, jeszcze coś, a to powiedział, że nie wie, co to jest. Wyglądało właśnie na samicę. Powiedział, że jak przyjdzie ten facet, to wtedy się dogadamy. Co to jest dokładnie za płeć tego, tego, tego Blauwindra. Ale przyszliśmy i z powrotem zrobiliśmy już dwa kółka, zagadaliśmy się tam jeszcze z kimś. I ten, przyszliśmy, no to już stał ten facet i właśnie gadał, że ona jest już, znaczy do kogoś innego, bo ktoś też o nią pita, pytał. Że jest już zarezerwowana i facet zaraz po nią przychodzi, tylko poszedł po, po pieniądze.
Więc nie kupiłem, ale już trudno, że tak powiem, najważniejsza ta mewka, że się udało. I jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Ja mówię, mewka nie, naj, nie najgorsza, wiadomo. Ktoś powie, że jakaś, nie wiem, no jak na te moje to i tak będzie poprawi, jak, jeżeli się dochowam po nim młodych, to i tak poprawi hodowlę, na pewno jej nie pogorszy, bo jest lepsza od tamtych, więc, więc dobrze. A ja mówię, a winerki to sobie tutaj urzędują, samczyk jest tu, samica tu z boku, nie będę nawet jej pokazywał, bo wygląda tragicznie, tu muszę im też posprzątać. O, strasznie ją wymęczył, o, tak ją zjechał, że po prostu jakby stanęła tak w wodzie koło miny i mina wybuchła, to tak właśnie ona wygląda jeszcze z błotem. Tragicznie. Nie wiem, tu pokazane wszystko, więc ja mówię, nowe nabytki. Kupiłem obrączki, ale obrączki, no tu karmi tego e, właśnie e, ten Budapeszt. Młodych się nalęgo, tam tutaj mam te bociany, winery się wylęgły, tam powiem wam szczerze, kurde, lęgną się to, a przy mi to naprawdę z tych mniej jest potrzebnych, więc ja tu muszę naprawdę, o, właśnie tam widać, o, widzicie, młodego jeden jest właśnie, sporawy jest, powiem wam, a bocian też w ogóle spore. Muszę bociany muszę skasować jutro. No bo ja mówię, no to jest, powinien, powinienem jajka odrzucić, też niepotrzebnie tak robię, kurde. No i, ale no ja mówię, nic nie poradzę. E, dobra, tu, tu jest brudno, niesprzątane, przepraszam was bardzo, ale po prostu, no, ogarnę za tydzień czy coś. No bo naprawdę jestem chory, nie chcę mi się tu siedzieć, naprawdę i tak już dla was nagrywam teraz już prawie czternaście minut, więc wodę też niedawno ciepłą dostały, te siedzą. No muszą trochę posiedzieć, tutaj też są z boku, więc one się widzą, się tak zakolegują przez siatkę. A gołębie prawdopodobnie zdrowe, znaczy wydaje mi się, że są zdrowe, naprawdę, tutaj już kubki robiły, naprawdę są fajne. Obrączki, powiem wam, kupiłem, dawno nie kupowałem obrączek na rynku, ja mówię tak, kupię obrączki na rynku, bo chociaż nie będę musiał płacić na, za przesyłkę, skoro jestem. I powiem wam szczerze, myślałem, że to obrączki, naprawdę. Kiedyś kupowałem to po pięćdziesiąt groszy chyba, to było takie tanie, teraz już po złotówce i to już się zdziwiłem, za dwadzieścia obrączek dwadzieścia złotych zapłaciłem. Nie wiem, może po tyle są, straciłem rachubę trochę. Przez teren, no to jak kupowałem dwadzieścia, to za trzydzieści złotych, no bo to, ale powiem wam, komplet kosztował się, komplet kosztuje już chyba siedem albo osiem. Kosztował, teraz nie wiem ile, nie patrzyłem. A ten, a... Yy, co ja, co ja miałem powiedzieć? A tutaj po dziesięć. No ale trudno, no mówię, tak trzeba było kupić, to tak, dla tych yy, siódemki są różowo-fioletowe, takie dziwne. No zobacz, jak tam gruka. Krymek, o i od razu i przeciął mewek. No to właśnie tak, ten krymek będzie z tą samicą i ten mewek z tą samicą. Tak, no to dokładnie. E, Właśnie, ona mu tam już kiwa, no. Ona chce, ona chce do pary. Ona chce do pary już ta kremka. Dobra, mniejsza z tym. E, I co ja miałem powiedzieć? Ja już tak mówię tego szybko, że po prostu ja już sama nie wiem, co gadam. No już nie wiem. Straciłem myśl, powiem wam szczerze. A o obrączkach, no właśnie. Fioletowo takie, jutro wam pokażę w samochodzie, nie chcę się już iść wyciągać. A dla dziesiątki, dziesiątki albo jedenastki, można chyba dziesiątki kupiłem. To są takie zielone? Żółto-zielone, takie neonowe bardziej. No zobaczycie. Patrzyłem, to chyba są żółte na tym, takie te unijne, patrzyłem. Bo patrzyłem na właśnie, yy, wpisałem właśnie w wyszukiwarkę, jaki kolor na ten rok, ale no, byle żeby data była ta sama, jaki tam będzie kolor, to już tam mniejsza z tym. No i takie są. No i właśnie dwadzieścia obrączek kupiłem. Na razie dwadzieścia. E, mam nadzieję, ja tych nie będę obrączkował z tego gołębnika nawet, więc to tylko na tamte. Mam nadzieję, że przydadzą się te obrączki, że będzie trzeba jeszcze dokupić tych obrączek, liczę na to. Tu jedzą. Ja mówię, chłodno tutaj, zimno. Powiem wam szczerze, spadam do domu. Jeść dostały niedawno, dzisiaj miałem je wypuścić, ale nie wypuszczam, no bo tu nie ma co ich naprawdę rozić. Te srebrniaki jutro muszę zrobić zdjęcia. Zdjęcia zrobię, żeby wystawić. No. No i tyle wam powiem. Żegnamy się chyba prawdopodobnie do jutra. Postaram się jutro coś nagrać, żeby było co oglądać. Więc cześć i na razie, trzymajcie się.